Witam Was w filmie bardziej pogadankowym. Nigdy nie myślałem, że yy, nagram film na temat niewiedzy społeczeństwa dotyczącej wyboru użytkowania internetu albo podstawowej konfiguracji routera. Jest yy, tak duża niewiedza na ten temat, że muszę poruszyć ten temat. Nie mówię, że wszyscy nie, yy, nie wiedzą, jak to zrobić, ale duża część osób nie umie faktycznie tego zrobić. Widzę to po waszych komentarzach, że wy czy wasi znajomi nie, po prostu często nie umiecie poprawnie wybrać, nawet wybrać internetu. Ile osób przy wyborze internetu tak naprawdę myśli, jaki internet może wziąć w swoim miejscu zamieszkania i jak, jak to sprawdzić i do czego będzie potrzebować tego internetu, a skupiłem się tylko i wyłącznie na kwestii finansowej. Mamy wyszukiwarkę U K E, na której możemy sprawdzić dostępność internetu radiowego czy kablowego. Na stronie operatora również możemy sprawdzić dostępność światłowodu, internetu kablowego czy radiowego. A co do dostępności internetu mobilnego, czytaj L T E lub pięć G, to byłbym bardzo ostrożny co do tego, co pokazują te mapki na stronach operatorów, ponieważ bywa tak, że na mapce zasięgu i, i, i zasięg jest, a kupujemy usługę i okazuje się, że zasięg jest, ale na przykład L T E osiemset lub L T E dziewięćset megaherców na poziomie nieużywalności, albo pomimo zaznaczonego zasięgu na mapce zasięgu w rzeczywistości nie ma, bo po pierwsze testy były wykonywane na zewnątrz, po drugie pod tymi mapkami jest zapis o tym, że nie są one podstawą do złożenia reklamacji na usługi mobilne, ale są też porównywarki, film zewnętrzny, w których są ujęci zarówno operatorzy komórkowi, kablowi, radiowi i satelitarni. Zwrócę też uwagę na takie y, porównarki nie mają w systemach lokalnych operatorów internetu radiowego czy nawet światłowodu. Załóżmy, że świadomie wybieramy światłowód, internet kablowy, czy to nie musimy się martwić o podłączenie, bo w prawie wszystkich firmach technicy zrobią to za nas, a prędkość takiego internetu jest zazwyczaj bliska do deklarowanej przez operatora. W regulaminach operatorzy też mają minimalne wartości przez y, jakiś tam okres czasu i jest po prostu, że minimalna wartość to jest, dajmy na to, nie wiem, sześćdziesiąt procent czy pięćdziesiąt procent tej wartości, co tam pisze, że trzysta megabitów, ale zazwyczaj to jest faktycznie ta wartość, którą tam oni podają, więc tu nie musimy się o nic martwić. Dodam, że w przypadku światłowodu, internetu kablowego czy radiówki nie ma limitów danych co do objętości przesyłanej danych, czyli nie mamy limitu, możemy pobierać y, co chcemy, ile chcemy, możemy zarżnąć internet Netflixem, y, Steamem, Originem i nic, że tak powiem, operator nam nie może zrobić, bo mamy internet bez limitu.
Ale załóżmy, tak, jedyne co możemy wziąć to mamy do wzięcia albo A D S L dwa plus, albo radiówkę, nie wiem, do dwóch, do pięciu, do sześciu, do ośmiu megabitów, do dziesięciu, do dwunastu, nie wiem, do no nawet dwudziestu powiedzmy, albo i wolniej. I co robimy? W tym przypadku możemy też zdecydować się na y, próbę, jak działa internet mobilny. Pierwszym podstawowym błędem w zakupie internetu mobilnego jest y, kupowanie tam, gdzie jest najtańsza oferta lub tam, gdzie reklamują nam gigabit na sekundę, albo ktoś nam polecił ze wsi pięć kilometrów dalej, że dobrze mu działa operator A. Ale u nas niekoniecznie musi ten operator A dobrze działać, bo dobór internetu jest sprawą indywidualną, zaznaczę internetu mobilnego, w sumie każdego internetu jest sprawą indywidualną. To, że operator C działa siedem kilometrów dalej dobrze, to nie oznacza, że w Twoim miejscu zamieszkania będzie on działał tak samo dobrze, ponieważ będzie on korzystał, być może ten twój znajomy korzystał z innego nadajnika, który jest mniej obciążony, być może z tego samego nadajnika co ty, ale sektor, z którego on korzysta, będzie pusty, albo mieszka on trzysta metrów od nadajnika i ma idealne warunki radiowe, a takich czynników może być więcej, a ty mieszkasz, dajmy na to, od tego nadajnika pięć kilometrów dalej. I co wtedy? Pierwszym krokiem, jaki musimy zrobić, to iść, kupić, zarejestrować startery czterech operatorów strukturalnych Orange'a, Playa, Plusa i T-Mobile'a. Jeżeli mamy już router, to super, wkładamy kartę do urządzenia i testujemy po kolei za pomocą speed testa w tak zwanych godzinach szczytu lub godzinach, w których będziemy korzystać najczęściej z internetu. Jeżeli nie masz routera, włóż kartę do telefonu i zrób speed testy na każdej z kart i również wybierz operatora, który działa najlepiej. O tym, jak wybrać router do internetu mobilnego, dowiesz się w filmie o routerach L T E, czyli jak wybrać router L T E. Tutaj powinna wyskoczyć w tym momencie karta na górze, w którym zwracam uwagę na pewne szczegóły. Link do speed testów znajdziesz oczywiście w opisie. Załóżmy, że zrobiliśmy speed testy i wybieramy jednego z operatorów, więc kupujemy usługę internetu mobilnego raz z routerem lub bez i co wtedy? Część osób wkłada router do szafy, bo wielki router, brzydki, myślimy, że tak samo będzie dobrze działał ten internet. No nie, to jest pierwszy podstawowy błąd. Router stawiamy w miejscu, gdzie mamy najlepsze parametry zasięgu. Parametry zasięgu możesz sprawdzić w niektórych panelach administracyjnych routerów, a także w zewnętrznych aplikacjach. I tutaj moja uwaga, nie wszystkie routery mają możliwość sprawdzenia tych parametrów, czy to w panelu administracyjnym, czy to w aplikacjach zewnętrznych. Takimi aplikacjami mogą być L T E Watch czy H M Manager. Oczywiście linki do tych aplikacji Wam dam w opisie tego filmu.
Kolejną czynnością, którą musimy zrobić, to konfiguracja Wi-Fi i to dotyczy zarówno routerów do internetu mobilnego, jak i wszystkich innych routerów. Postawiamy router w centralnej części domu lub e, mieszkania lub w części, w której najczęściej korzystamy, aby był zasięg Wi-Fi na odpowiednim poziomie. Jeżeli nie możemy tego zrobić, bo na przykład mamy internet mobilny i w innej części dobrze działa internet, to możemy zawsze y, y, skorzystać z repeatera Wi-Fi lub systemów meszowych. Repeatery Wi-Fi jak najbardziej polecam, tanie rozwiązanie i pomaga, więc jak najbardziej. Podstawową konfiguracją Wi-Fi to ustawienie częstotliwości, na której będziemy korzystać z Wi-Fi, czy będzie działać tylko w trybie dwa przecinek cztery gigaherca, czy w trybie pięć gigaherców, czy jednocześnie w trybie dwa przecinek cztery i pięć gigaherca, czy ustawić, czy niektóre routery mają również funkcję ustawienia Wi-Fi dwa przecinek cztery i Wi-Fi pięć gigaherców pod jedną siecią, a możemy także również w routerach zmienić kanały Wi-Fi, jeżeli nasze kanały, w sensie kanały, do których nasz router się loguje, są bardzo zapchane przez innych użytkowników. W przypadku routerów do internetu mobilnego w ramach podstawowej konfiguracji możemy zmienić również technologię, z której korzystamy, ale jeżeli ktoś z Was na tym się nie zna, proszę, abyście napisali do mnie wiadomość tutaj lub na Instagramie lub na Facebooku, na Messengerze tam albo na maila i wtedy Wam pomogę, a jak nie chcecie po prostu nic pisać ani ten, to spokojnie zostawcie w trybie automatycznym. Za pomocą panelu administracyjnego lub zewnętrznych aplikacji możemy również zmienić częstotliwość L T E i tutaj to się tyczy nie wszystkich routerów, bo w niektórych po prostu taka możliwość jest zablokowana w sofcie. Z tym również radziłbym ostrożnie. Chciałbym poruszyć problem braku edukacji w zakresie wyboru internetu w szkole na lekcjach informatyki, bo tak naprawdę uczymy się tylko budowy sieci komputerowej, zmiany serwera D N S czy konfiguracji Wi-Fi, a nie uczymy się na przykład podstawowego schematu sieci komórkowej, czy właśnie tego, jak wybrać internet, albo podstawowych informacji o sieciach komórkowych, choćby y, informacje o tym, że mamy operatorów strukturalnych i wirtualnych, różnic między nimi, bo wiele osób nie widzi różnic, a także y, różnicach między repeaterami Wi-Fi a wzmacniaczami G S M i choćby y, to, że nie wolno stosować wzmacniaczy G S M. Problem leży również po stronie nauczycieli informatyki, którzy traktują budowę i konfigurację sieci trochę po macoszemu i często robią jeden temat z czterech lub w ogóle. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować nauczycielom informatyki, którzy jednak realizują program w zakresie budowy sieci, a także często dokładają coś od siebie, bo wiem, że tacy są i za co bardzo wielkie dziękuję. Możecie się dzielić w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Chętnie posłucham waszych historii, śmiesznych historii z lekcji informatyki. Na koniec materiału chciałbym zaznaczyć, że nikomu nie zabraniam brania internetu radiowego czy A D S L dwa plus do dwudziestu megabitów na sekundę lub wolniejszego. Tutaj chodziło mi bardziej o to, że zawsze można sprawdzić, czy internet mobilny nie będzie szybszy od y, internetu po kablu czy radiówce, więc to chodzi tylko i wyłącznie o to, a nie o to, że ja odradzam, bo jeżeli ktoś faktycznie będzie miał na L T E jeden dwa megabity, a A D S L dwa plus czy radiówkę do dziesięciu megabitów, to nie bierze tą radiówkę i nie będzie wtedy problemu. Zawsze możecie do mnie napisać w sprawie wyboru internetu, ja Wam poradzę, jak dobrać internet, więc nie ma problemu. Dajcie znać również, czy chcielibyście film, w którym omawiam konfigurację routera domowego i mobilnego od wyjęcia z pudełka i wykonuję podstawowe konfiguracje. Jeżeli masz pytania dotyczące internetu mobilnego, światłowodu, wyboru oferty zarządzania, napisz je w komentarzu na maila tenodneta małpa gmail kropka com, a także w wiadomości prywatnej na Facebooku tenodneta, Instagramie tenodneta kropka p l lub Twitterze. Linki w opisie. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Cześć!